Bo to już od ciebie zależy.
No.
<laughs>
Ty, ja nie wiem, możesz postawić, to zostawić, bo ja w szatni
Trzymałem.
Tak? Bo kwestia, czy mam jakoś sztalugi pomalować, nie? Czy, bo właśnie kwestia, czy my go stawiamy na scenie, czy po prostu będziesz chciała dać go i wiesz, na koniec, nie?
Gdzie indziej. Tak? Tak. Witam cię również. Zobacz. Proszę bardzo. Nie ma problemu, nie widzę przeciwwskazań.
Czy pan jest z naszego regionu?
Tak, jestem białostoczaninem. Moi rodzice i dziadkowie też białostoczanie, więc
A to jest bardziej abstrakcja, czy... To nie jest taka chyba abstrakcja.
no, tak jak widać, to no, są elementy abstrakcyjne, są surrealistyczne, są street artowe, impresjonistyczne, więc można tak naprawdę powiedzieć, że tutaj te wszystkie rzeczy się łączą na ten styl mój jeden, trochę symbolizmu, więc sztuka nowoczesna w skrócie.
Przepraszam, mogę zapytać o kwestię techniczną, bo też trochę maluję.
Śmiało. <laughs>
Chodzi o ten trójwymiar tutaj, tak.
Tak, słyszałem. No. <laughs>
Czy mogę zapytać, czego pan tu użył do uzyskania tego efektu, czy Michał?
Jasne. Jestem Michał, tak. Śmiało. O, cześć, cześć. Wiesz co, powiem Ci, że ja często eksperymentuję i patrzę, jak faktura się jedna z drugą łączy, jak tutaj, jak widać, co zresztą dało fajny efekt, bo to się połuszczyło, zerwałem.
Mhm. Mhm.
Tu jest pasta strukturalna, ale jest też i gips, jest farba emaliowana, taka było polane nią, to już gdzieś tam białe elementy widać jeszcze.
Mhm. Aha, aha.
I jeszcze ten obraz jest przed werniksowaniem, bo na początku zastanawiałem się, czy nie zalać go tą żywicą epoksydową, żeby to się nic nie złuszczyło, ale stwierdziłem, że
Mhm. To właśnie są elementy tutaj żywicy, czy nie?
nie, to jest klej.
To jest klej.
Klej.
Taki fajny efekt.
Tak, gdzie niegdzie się błyszczy i zrezygnowałem z tej żywicy, bo stwierdziłem, że tą fakturę to zabije po prostu, jeżeli to się wszystko utopi w tym, nie?
Mhm.
Zabija, bo ja tak zrobiłam ze swoim i właśnie to zrobiłam taki eksperyment, tam ktoś mi tam poradził, no wiesz, zginął relief.
No, no. No, co? No właśnie, tak, nie?
Nie, do wszystkiego to jest dobre.
Mhm.
I tutaj się obawiam, że jak nawet jak ta rama będzie wystawiała i to się utopi w tym, no to tych wypukłości też widać te wszystkiego, nie?
No tak, no chciałam ci powiedzieć, że to może zabić.
Także nie będę tego robił, jeszcze jakoś zawerniksuję, może popsikam jeszcze czymś.
Wiesz, co fajnie jest tą żywicą, tak jak pędzel pociągnąć.
No. Chyba że właśnie w ten sposób, to będzie się błyszczeć mocno, nie?
No, tak, no, ale to jest taki efekt uzyskasz.
No. Ale może właśnie, no tak, no nie wiadomo, no.
No. Bo wiesz, no ja maluje, nie?
No.
I ten, ja tam trochę żywicą się bawiłam i ona Troszkę tak?
No. Mhm, mhm,
I one niektóre
Na YouTube'a, na kanał.
mhm.
elementy, i one naprawdę wybijają
No,
To taka telewizja
to, wiesz, no.
tak, tak. Właśnie to co mówisz, że ja tylko niektóre, nie?
współczesna. Ale każdy może publikować.
Żeby po całości walić to tylko.
Nie, po całości nie, ale niektóre, żeby to takie tutaj
No.
Czyli do internetu.
świeci, nie, to będzie podobny efekt.
Tak, tak. No, no.
Podobny efekt będzie, no.
Ja to przez przypadek zawsze tam kleję, ale spoko.
No, no, żywiczkę mamy.
Tak, no.
Eksperymentowałam.
Tak, wczoraj nawet próbowałem z żywicą tam się bawić trochę, no.
Tak? Tylko trzeba uważać, którą kupić do obrazów, żeby nie żółkła, nie? Bo tu lepszą tam krystaliczna ona się nazywa, żeby takiej tej przemysłowej nie kupić, nie?
Mhm, bo tak się zdarza, tak? Okej. Mhm, mhm, no.
Bo ona później, wiesz, jak jest na słońce, jakiś nieeksponowane, to żółknie, wiesz, można skiepścić.
Jasne. Mhm. Nie, ale mam pomysł też na zrobienie takiego kolażu właśnie z tą żywicą. W takiej głębokiej ramie mam jakieś tam gipsowe, takie wystające rzeczy, nie?
No.
Płaskorzeźby powiedzmy sobie. I żeby takie są czasami w pasmanterii kwiatki malutkie, wiesz o co chodzi, nie?
No.
Takie ozdobne. Malowałem pannę młodą czy coś takiego, żeby to zatopić jeszcze razem z tym w tej żywicy, nie?
No, no.
Więc tak będę kombinował. No.
Ja to podobny efekt do tego kleju użyłeś, no to można, wiesz, pędzlem tam, wiesz, to też
Mhm, mhm. No, no, no. Mhm.
fajne medium do eksperymentowania.
Tak, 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 to świetne.
A pan też maluje?
Troszeczkę.
Tak?
Jeszcze daleko do wystawy, żeby coś.
Tak, czasem tak się wydaje.
Tak, wiem, no właśnie. Moja mama miała.
Takiej wielkości, tylko szersze niż dłuższe. No to wiesz, to byś mi mógł po prostu wziąć żółtego spraya od, jak się robi te sample takie, te kalki takie, wiesz. Może masz, jak masz papier, masz wcięte coś tam w nim i możesz sobie obrysować po prostu.
No nie ma już A, to jest po prostu na ten.
Tak to. Nie, to jest chłopaki z Kępu to robili JLP przy ulicy. Z czego to się robi?
No nie, ale jednak jak jest to trochę
Metalu czy papieru?
No, oczywiście, tak.
coś tam się dzieje, nie?
Moją razem swoją przypisz w kontakcie, nie?
No.
Jednak jak majątek społecznościowy to nie oddaje wszystkiego.
A, no to tak, to zawsze.
Wiesz, jak jest. Swoje też zresztą majtki.
Lepiej zobaczyć, nie?
No o właśnie, czasem. Zrobił się coś takiego?
No. No, półeczkę zrobisz.
Nawet się możesz podpisać online.
A jakimi technikami malujesz?
Aha.
Na razie akryl.
To się odbierze środek.
Nie? Weźmiesz sobie metrówkę, od góry do dołu odmierzysz to.
Jakieś masz trochę.
Michał Ciruk, raper, jak się okazuje, bo nie każdy może wie, malarz.
Też malarz, też raper, też pisarz trochę też.
Pokojowy. <laughs>
Witam na wystawie Krzyk, który maluje w Książnicy Podlaskiej w ramach Festiwalu Literackiego. Stoję akurat przy obrazie nieco starszym niż reszta prac. Nazywa się wdzięcznie Bogdan Sobul. Często właśnie pojawiają się takie neologizmy, wymyślone imiona i nazwiska i tego typu rzeczy na moich obrazach. Często są to też kolaże, jak tutaj widać, że są elementy jakichś starych naklejek, na innych znajdują się elementy drewniane, pasty strukturalne, różne techniki, więc mieszam to wszystko w całość. Tak naprawdę każde medium jest dla mnie dobre. Oczywiście jeszcze niektóre testuję i wszystkiego jeszcze nie umiem, ale wszystko przede mną.
No, taki znany jesteś, no.
Masz swój styl na pewno.
Jak widać,
Czy coś chcesz przekazać na przykład tą twórczością?
dzięki.
Pewnie każdy obraz to coś innego, tak?
Czy na pewno, tak.
Inna opowieść.
Czy chcę coś przekazać? Na pewno to, że warto wykrzyczeć swoje emocje właśnie przez sztukę, że jest to świetna też terapia, jeżeli ktoś jest zagubiony życiowo, zmaga się z jakimiś kłopotami, nałogami, to uważam, że posiadanie takiego swojego konika czy pasji to świetna praca, znaczy to świetna rzecz i przydatna w walce z tymi swoimi demonami i gdzieś ten krzyk właśnie można uwolnić w ten sposób.
Mhm. A w ogóle twoje prace chyba można kupić w ogóle, tak?
Można, jak najbardziej.
Jak się na przykład z tobą skontaktować w takim razie?
Można po prostu tak w mediach społecznościowych i się odezwać.
Znaleźć cię w internecie, w mediach społecznościowych? Mhm.
To jest na pewno taka możliwość. W przyszłym roku się szykują też kolejne wystawy poza Białymstokiem też, więc na tych mediach społecznościowych warto obserwować.
Jak coś namalujesz, rozumiem, pokazujesz po prostu.
Tak, ale ostatnio trochę już zmieniłem taktykę, ponieważ mam taką znajomą, która mi pomaga w promocji tych moich prac.
Mhm. Aha. Mhm.
Więc na Instagramie jest to Cira Rap and Paint, a na Facebooku po prostu Michał Ciruk.
Mhm.
Można znaleźć mnie, odezwać się, można znaleźć niektóre z moich prac, więc zachęcam do obserwowania. No i tyle.